Cześć siemanko, w tym odcinku zagram sobie Freedom, czyli kolejny symulator ptaka. Tutaj nam się odpaliła jakaś misja, że mamy zabić zwierzęta i po gwiazdki latać. Więc lecimy. Dziwnie się steruje. Nie możemy chyba się rozbić. Dobra, jedną gwiazdkę mamy już zaliczoną. W tych skałach się trudno lata. Kurwa nie. Gdzie to jest wylot? Gdzie to jest wylot? W skałę wleciałem. Nie! Jak to cofnąć teraz? Wszystko będzie od nowa. Jeszcze raz. Start. Dobra. Lecimy. Ale fajna muzyka jest. Lecimy jeszcze raz po tą gwiazdkę. Kurde, nie złapałem jej. Widzicie, jak to cienko, ciężko wlecieć? Spróbujemy tam, może tam się uda. No nie, znowu to samo! Rozbiłem ptaka! Tutaj mamy jakieś podpowiedzi, jak wlatywać w tunele chyba. Dobra, jeszcze raz. Musi się teraz udać. No leć! Wleć w tą gwiazdkę! Udało się! Kolejna. Dawaj, dawaj. Do jaskini! Do jaskini miałeś wlecieć! Fuck! Jeszcze raz. Dobra, lecimy.
Dobra, mamy ją. Spróbujemy gdzieś polecieć w łatwiejsze miejsce, nie tylko tą górę. Shiftem się jakby lekko przyspiesza tego ptaka. Muzyka jak z horroru normalnie. Dobra, mamy jakąś dziurę jakąś. Nad ska- między skałami. O, widzę gwiazdkę. No nie! Kurde. Nawet pięciu gwiazdek nie zdobędę, a dopiero pięćdziesiąt. Mamy ją, mamy ją, mamy ją, mamy ją. Nie! Zaliczona druga! Na pięćdziesiąt. Tu jeszcze są dwie. Jest, mamy ją. Jeszcze u góry jest. Jakaś, widzę. Dobra, cztery. Coraz lepiej nam idzie. Spróbuję jeszcze zobaczyć sobie, zobaczymy jeszcze coś z tymi górami. Fajne są. O, słońce. Ale jak to możliwe? Dobra, spodobało się, to łapkę w górę. Siema.